Nagrodę za piąte miejsce wręczą wicestarosta, wicestarosta powiatu ostrołęckiego Krzysztof Parzychowski oraz dyrektor Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego, delegatura w Ostrołęce Mariusz Popielarz. Zapraszam. Jest książkowym przykładem, jak powinna rozwijać się młoda zawodniczka. Ma za sobą świetny sezon w cheerleadingu sportowym. Podopieczna trenerki Żanety Cwaliny-Śliwowskiej plasowała się na wysokich lokatach zarówno w imprezach przeprowadzonych w kraju, jak i za granicą. Jej wielki talent po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku objawił się podczas Mistrzostw Okręgi Polski Północno-Wschodniej Związku Sportowego Mażoretek w Olecku. Dwa złote medale w kategoriach solo, P O M juniorki oraz acrobatic baton juniorki były bardzo mocnym wejściem w sezon startowy. Wysoką formę zdobyła, zdołała podtrzymać do Mistrzostw Polski juniorek i seniorek Związku Sportowego Mażoretek w Będzinie. W konkurencji solo, acrobatic, baton juniorki uplasowała się bardzo wysoko, na czwartej lokacie. Ze śląskiej ziemi nie wróciła jednak z pustymi rękami, ponieważ wraz z koleżankami z zespołu stanęła na najwyższym stopniu podium w kategorii miniformacja Mix Junior Sport. Ponownie podwójnie złoty okazał się dla młodej sportsmenki ogólnopolski turniej Mażoretek Ad Astra w Płońsku. Przedstawicielka ostrołęckiej ekipy nie dała żadnych szans rywalkom w klasyfikacjach juniorki solo baton, acrobatic oraz juniorki solo pompon. Najważniejszym sprawdzianem umiejętności w sezonie były zawody rangi Pucharu Świata Montecatini Terme dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie razem z koleżankami z klubu poleciała dumnie reprezentować nasz kraj. Na włoskiej scenie dziewczyny czuły się jak ryby w wodzie, czego efektem było wywalczenie srebrnego krążka w dyscyplinie formacje pompon juniorki. Po raz ostatni w dwa tysiące dwudziestym drugim roku można było ją zobaczyć na scenie podczas międzynarodowego turnieju gimnastyki Be Hero w Ostrołęce. Zmagania zawodniczki w dwa tysiące dziewiątym roku ukończyła na trzeciej pozycji. Mowa o Amelii Kuleszy.
Dzień dobry wszystkim. E, Chciałabym bardzo podziękować e, za nominację tutaj, ale przede wszystkim moim trenerom, e, pani Żanecie Cwalinie-Śliwowskiej, panu Grzegorzowi Mulinkowi, panu Kamilowi Nurczykowi i pani Ani Kwitniewskiej oraz moim rodzicom i wszystkim osobom, które oddały na mnie głos. Dziękuję.
Amelia, serdeczne gratulacje na wstępie. W zeszłym roku życzyłaś sobie ponownej nominacji do plebiscytu. Jest nie tylko nominacja, ale także po raz kolejny miejsce w czołowej dziesiątce wśród najpopularniejszych sportowców w regionie. Spodziewałaś się tego i jak w tym momencie czujesz się z tym faktem? I czy masz jeszcze miejsce w ogóle w domu na te wszystkie nagrody, które kolekcjonujesz notorycznie?
E, No, ja dziękuję bardzo. Jest mi bardzo miło, że jestem ponownie tutaj nomina- nominowana do Sportowca Roku. No i mam miejsce chyba.
E, wspominałaś o tym, że również chciałabyś po raz kolejny pojechać na Puchar Świata. To również udało ci się zrealizować. E, przywiozłaś też krążek z tej imprezy, zdobyty razem z koleżankami z formacji. Także jak widać na twoim przykładzie, marzenia się spełniają.
Tak.
E, Amelia, e, w czołówce plebiscytu znalazła się też twoja siostra młodsza. Czy jest to też dla ciebie dodatkowy powód do dumy, że tutaj twoja młodsza siostra podąża twoimi śladami?
E, tak. Mm, Tak, też jestem bardzo zado- zadowolona z mojej siostry. No, też jej gratuluję.
Startujesz w cheerleadingu sportowym, ale też masz przygodę z gimnastyką sportową. Powiedz, który z tych sportów sprawia ci większą przyjemność i w którym właśnie widzisz siebie kontynuującą karierę w przyszłości?
E, Tego to ja jeszcze nie wiem, w sensie obydwa sporty dla mnie są tak samo ważne, bo lu- uwielbiam i gimnastykę, i taniec i no, na razie nie wiem, nie wiem co wybiorę.
E, Amelia, teraz pomyśl dobrze, bo ty zazwyczaj czego sobie życzysz, to się spełnia, więc e, jakie są twoje cele i jakie są twoje pragnienia na ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci?
No myślę, że po raz kolejny pole- pojechać na Puchar Świata i tym razem zająć jeszcze lepsze miejsce niż w zeszłym roku i na pewno jeszcze też chciałabym osiągnąć jakieś Mistrzostwo Polski czy coś.
E, Amelia, z całego serca życzę ci zrealizowania tego celu. Znając ciebie, to na pewno się to uda. Teraz jest jeszcze twoja okazja, żeby podziękować i przesłać pozdrowienia.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam moje koleżanki z zespołu i moją siostrę Zuzię i przyjaciółkę Oliwię i, i rodziców i trenerom dziękuję.
Dziękujemy jeszcze raz, Amelia. Wielkie gratulacje.